Skrótem Ctrl-Alt-Q lub wybierając z menu Insert opcję MIDI Track, umieszczamy w projekcie nową ścieżkę MIDI. Nową ścieżkę można też wstawić, klikając prawym klawiszem myszy w obszarze regulatorów i wybierając Insert MIDI Track. Wysokość wszystkich ścieżek w projekcie możemy zmieniać skrótem klawiaturowym Shift i strzałka w górę lub Shift i strzałka w dół. Wysokość pojedynczych ścieżek możemy zmieniać, przeciągając dolną krawędź jej lewej części. Domyślnie w każdej nowej ścieżce MIDI jako instrument zgłasza się brzmienie fortepianu, które jest bardzo dobre w przypadku programowania. Później można je zmienić. Narzędziem ołówka rysujemy dwutaktowy klip, zaznaczamy go kliknięciem, a następnie wciskając klawisz G przechodzimy do trybu edycji MIDI. Zaznaczamy obszar obejmujący nasz nowy klip i wciskamy przycisk L, który uaktywni odtwarzanie w pętli. Rysujemy poszczególne nutki w edytorze, odpowiednio je skracając, wydłużając, przemieszczając i dodając. W każdej chwili możemy powiększyć widok przyciskiem strzałka w górę, gdy zależy nam na dopracowaniu szczegółów. Klikając narzędziem w dowolnym miejscu siatki tempa, bez jego przeciągania, ustawiamy tam kursor, a wciskając spację uruchamiamy odtwarzanie. Spacją możemy też je zatrzymać, przy czym kursor wraca na poprzednie miejsce.
Jeśli wciśniemy przycisk Enter, wówczas odtwarzanie zostaje zatrzymane, a kursor nie wraca na poprzednie miejsce. Skrótem Shift F12 lub odpowiednim przyciskiem w sekcji napędu rozpoczynamy odtwarzanie od początku. W ten właśnie sposób, przemieszczając się po naszym projekcie, dodając i zmieniając dźwięki, a także uważnie słuchając efektów dokonanych zmian, tworzymy naszą partię harmoniczną. Odtwarzając nasz fragment, dobierzemy pasujące nam brzmienie syntezatora. Możemy zamknąć edycję MIDI, klawisz G, zmniejszyć wysokość śladów i powiększyć ścieżkę z partią harmoniczną tak, by mieć dostęp do funkcji zmiany brzmień. Klikamy na napisie piano i zaczynamy eksperymentować z różnego typu dostępnymi brzmieniami.
Ze wszystkich tu dostępnych zdecydowaliśmy się na brzmienie orkiestra z grupy Ensemble. Aby dźwięk podkładowy dobrze wtopił się w pozostałe elementy naszej aranżacji, należy go nieco ściszyć. Teraz zapoznamy się z kolejną funkcją programów DAW, która znakomicie poszerza nasze możliwości w zakresie kreacji brzmień oraz ich modyfikacji, dodając do aranżacji element ruchu. Funkcja ta nazywa się automatyką i pozwala programować zmiany wybranych parametrów zachodzące w czasie. Zaczniemy od płynnej zmiany głośności naszego dźwięku podkładowego. Zaznaczamy ścieżkę z tym instrumentem i wciskamy klawisz V. Pojawia się linia, na której możemy dodawać kolejne punkty dwukrotnym kliknięciem lub klikając z wciśniętym klawiszem Shift. Punkty te możemy następnie przemieszczać w dowolnych kierunkach. Są to węzły, w których następuje zmiana głośności instrumentu poddanego automatyce. Włączamy nasz syntezator podkładowy w tryb solo, klikając przycisk wykrzyknika w lewej części ścieżki. Aktywujemy odtwarzanie i zmieniamy ustawienia punktów tak, aby uzyskać oczekiwany efekt. Po kliknięciu na wybrany punkt prawym klawiszem myszy pojawia się menu, z którego możemy szybko ustawić określoną wartość danego punktu. 127 oznacza poziom maksymalny, a 0 poziom minimalny. Tu możemy też dany punkt skasować, wybrać kształt krzywej, która pojawia się za nim, albo odwrócić wartość wszystkich punktów rozmieszczonych na krzywej. Klikając przycisk P aktywujemy krzywą panoramy, czyli rozmieszczenia naszego dźwięku w przestrzeni stereo. Zasady edycji tej krzywej są takie same jak w przypadku krzywej głośności.
Pomiędzy krzywymi dla danej ścieżki przełączamy się w bardzo prosty sposób. Po prostu wybieramy tę, którą chcemy w danym momencie edytować. Jeśli krzywą głośności lub panoramy chcemy ukryć, wciskamy ponownie klawisze V lub P. Automatyzacja odnosi się nie tylko do głośności i panoramy. Prawdziwą siłą programów DAW jest to, że można w nich zautomatyzować praktycznie każdy parametr. W naszym przypadku będzie to modulacja, ale z dostępnej listy można też wybrać inne parametry. W lewej części ścieżki syntezatora przy suwaku Modulation klikamy mały trójkąt i wybieramy Insert Modulation Envelope. Z początku możemy nie zobaczyć naszej linii, ponieważ znajduje się ona na dole ścieżki. Podnieśmy ją do góry, dodajmy punkty w miejscach, w których modulacja ma wzrastać i opadać, a następnie posłuchajmy efektów naszej pracy. Brzmienie naszego syntezatora ożyło i stało się ciekawsze.